Świątynia Słońca w miejscowości Modhera w Indiach. Jest to hinduska świątynia wybudowana na cześć boga słońca Surya, usytuowana na brzegu rzeki Pushpavati. Została zbudowana po tysiąc dwudziestym szóstym roku za panowania Bhima pierwszego z dynastii Chaulukya. Obecnie nie odbywają się w niej żadne ceremonie religijne, a świątynia jest chronionym zabytkiem zarządzanym przez Archaeological Survey of India. Kompleks świątynny składa się z trzech części: Gudhamandapa, czyli sali świątynnej, Sabhamandapa, czyli sali zgromadzeń, oraz Kunda, czyli świętego zbiornika wodnego. Całość jest pokryta misternie rzeźbionymi elementami zewnętrznymi na ścianach i filarach. Zapierający dech w piersiach jest rozmiar oraz ogrom pracy włożony w budowę tej świątyni. Lotnisko Changi to międzynarodowy port lotniczy w Singapurze, położony we wschodniej części wyspy Singapur. Uważane jest za jedno z pięciu najważniejszych lotnisk Azji. Lotnisko jest stale rozbudowywane i ulepszane. Jego budowę rozpoczęto w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, zaś oficjalne otwarcie miało miejsce dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Uwagę przykuwa szczególnie niesamowita roślinność oraz wodospad pośrodku jednego z głównych punktów lotniska. Sztylet sprzed pięciu tysięcy lat, znaleziony w stanowisku archeologicznym Tholos de Montelirio w Hiszpanii. Wraz ze sztyletem znaleziono dziesięć grotów strzał i cztery inne ostrza, wszystkie wykonane z kryształu górskiego. Odkrycia dokonano z dala od miejsc ich wytwarzania oraz źródeł tego materiału, co wskazuje, że sztylet należał do członka elity, który był w stanie zapłacić majątek za tak egzotyczną broń. Hipotezę tę potwierdza fakt, że jego rękojeść była wykonana dodatkowo z kości słoniowej. Ludzie mieszkający w północnych regionach i w klimacie z obfitymi opadami śniegu używali kości wieloryba i kości słoniowej do rzeźbienia okularów, które miały chronić ich oczy przed słońcem. Najstarsza para została znaleziona w Kanadzie i datowana jest na rok tysiąc dwusetny naszej ery. Okulary śniegowe to rodzaj ochrony tradycyjnie używany przez społeczności Inuitów i Jupików w Arktyce, aby zapobiec ślepocie śnieżnej. Okulary wyrzeźbione są tak, że przylegają ściśle do twarzy, więc jedyne światło wpada przez bardzo wąskie szczeliny. Czasem na wewnętrzną stronę nakładana była sadza, aby zmniejszyć możliwość odbijania się promieni słońca wewnątrz.
Drewniany most w miejscowości Gulli w Dagestanie został zbudowany przez miejscową ludność bez użycia ani jednego gwoździa. Ta ogromna konstrukcja według sceptyków ma około dwieście lat, lecz miejscowa ludność jest przekonana, że stoi tam od około siedmiu stuleci. Budowla jest ciągle eksploatowana i bardzo ułatwia życie tutejszej ludności. Jest również bardzo wytrzymała, jak na sposób jej wykonania. Starsi mieszkańcy pamiętają, jak przez most przejeżdżały ciężkie powozy ciągnięte przez zwierzęta. Nawet teraz jest on w stanie utrzymać ciężar przejeżdżającego po nim samochodu osobowego. Daisugi to tradycyjna japońska technika w leśnictwie, która pozwala na uzyskanie dużej ilości wysokiej jakości drewna z pojedynczego drzewa. Daisugi jest zazwyczaj stosowane na drzewach kryptomeria z rodziny cyprysowatych, które są rodzime dla Japonii. Drzewa te są dobrze przystosowane do techniki daisugi, ponieważ szybko rosną i mają naturalną tendencję do wytwarzania wielu pni. Pień jest ścinany na wysokości około jednego metra, gdy drzewo jest młode. Z pnia wyłaniają się nowe pędy, które są przycinane do około pięćdziesięciu centymetrów. Następnie są starannie pielęgnowane i podcinane przez kilka kolejnych lat, aby rosły prosto i wysoko. Sainte-Chapelle to dwukondygnacyjna kaplica zamkowa położona w centrum dawnej siedziby królewskiej na wyspie Cité w Paryżu. Ufundowana przez króla Francji Ludwika dziewiątego jako miejsce przechowywania cennych relikwii, między innymi korony cierniowej Jezusa Chrystusa. Należy do cennych zabytków architektury gotyckiej. Wnętrze budowli zalane jest niesamowitym światłem w różnych odcieniach błękitu, fioletu oraz czerwieni. Ta nieziemska atmosfera jest zasługą witraży, które zajmują prawie całą przestrzeń górnej kondygnacji. W piętnastu oknach ukazane zostało ponad tysiąc scen pochodzących ze Starego i Nowego Testamentu. Ruiny pałacu w Aigai są położone w północnej Grecji, pomiędzy miastami Palaticja i Wergina. Pałac powstał z inicjatywy króla Filipa drugiego w czwartym wieku przed naszą erą. Pałac był siedzibą dynastii Argeadów rządzących starożytną Macedonią. Archeologom udało się odkryć ogólny zarys budowli oraz odbudować jej pewne części, lecz jednym z najważniejszych odkryć była praktycznie nienaruszona mozaika, którą widzicie na tym zdjęciu.
Pałac Mysore to historyczna rezydencja królewska. Znajduje się w centrum miasta Mysore w Indiach, był oficjalną rezydencją dynastii Wadiyar i siedzibą Królestwa Mysore. Początkowo miejsce było zbudowane z drewna, przez co łatwo ulegało podpaleniom, umyślnym lub przypadkowym. Ostatnia drewniana konstrukcja spłonęła podczas ślubu Jayalakshmani, najstarszej córki Chamaraja Wodeyara, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Na zdjęciu widzicie odbudowane i otwarte po piętnastu latach w tysiąc dziewięćset dwunastym roku wnętrza pałacu, który dzięki porzuceniu konceptu drewnianej konstrukcji stoi do dziś. Posąg króla Artura znajdujący się nieopodal zamku Tintagel Castle w Kornwalii. Według legend zamek należał do króla Gorloisa i urodził się w nim sam król Artur. W chwili obecnej nieopodal tego miejsca znajduje się jedynie luksusowy hotel Camelot Castle oraz niewielka świetlna instalacja historyczna. Petra. Ruiny miasta Nabatejczyków, którego rozkwit miał miejsce w czasach antycznych. Znajduje się w południowo-zachodniej części obecnej Jordanii. Petra z greki oznacza skała i słynie z licznych budowli wykutych właśnie w skałach. Na zdjęciu przedstawione jest Al-Chazna, wykuta w skale piętrowa budowla, powstała około pierwszego wieku naszej ery. Fasada budowli ma wysokość ponad czterdziestu metrów oraz szerokość dwudziestu pięciu metrów. Jest to sztandarowy i najsłynniejszy zabytek Petry. Ark of Bukhara to potężna forteca znajdująca się w mieście Buchara w Uzbekistanie, która została zbudowana i zamieszkiwana około piątego wieku naszej ery. Miejsce to zostało zbudowane na pozostałościach wcześniejszych struktur, które tworzą warstwę o głębokości nawet dwudziestu metrów pod obecnymi murami. Jest to dowód na to, że na tym miejscu upadały i odbudowywały się kolejne fortece. Obecnie Ark of Bukhara jest atrakcją turystyczną i mieści muzea przedstawiające jego historię. Można tam zobaczyć między innymi Muzeum Archeologiczne, salę tronową, sąd, miejsce koronacji, Muzeum Lokalnej Historii oraz meczet.
Fotografia przedstawia zabytkowy basen chrzcielny Bazyliki Świętego Witalisa w starożytnej Sufetuli, terytorium dzisiejszej Tunezji. Bazylika jest nazwana na cześć jednego z darczyńców zaangażowanych w budowę tego miejsca. Chrzcielnica została ozdobiona mozaiką i została uwieńczona baldachimem wspartym na czterech kamiennych kolumnach, które niestety nie zachowały się do dzisiejszych czasów. Jest to jeden z najwspanialszych przykładów chrzcielnic znalezionych w Tunezji, szczególnie, że jest zachowana w tak dobrym stanie. Most nad Sundem ma długość siedmiu tysięcy ośmiuset czterdziestu pięciu metrów. Przebiega nad cieśniną Sund i łączy stolicę Danii, Kopenhagę, ze szwedzkim Malmö. Jest to właściwie hybryda, pół tunelu, pół mostu, wzniesionego wspólnymi siłami obu państw. Budowa została współfinansowana przez rządy Danii i Szwecji, a jej łączny koszt wyniósł ponad dwadzieścia miliardów złotych. Oficjalne otwarcie mostu miało miejsce w lipcu dwutysięcznego roku, ale dopiero od lat dwa tysiące piątym i szóstym można było zaobserwować znaczący wzrost liczby osób z niego korzystających. Planowo inwestycja ma się zwrócić po około trzydziestu latach. Dziękuję za obejrzenie i zachęcam do sprawdzenia innych filmów na kanale Stacja Ciekawostka.